Po prawej stronie mijamy pokaźny ceglany zespół budynków szkoły podstawowej numer trzydzieści sześć, o którym opowiemy za chwilę. Po drugiej stronie widać fasadę okazałej kamienicy. Proszę zwrócić uwagę na mansardowe okna, czyli te na dachu z ozdobnym obramowaniem. Jakie można dać uzasadnienie pokazywania okien? Dotarliśmy na róg ulic Wandy i Targowej. Zanim skręcimy w prawo, spójrzmy prosto w głąb skrzyżowania ulicy Wandy z ulica Wolności. Na ostatnim planie dostrzeżemy wieżowiec Temedu, niegdyś najbardziej reprezentacyjny budynek poprzedniej epoki. Na skrzyżowaniu i skręcamy w prawo w ulicę Targową. Idziemy prosto. Niedługo zobaczą Państwo duży plac.